Jak szybko usunąć pestkę z czereśni bez drylownicy? Okazuje się, że nasze babcie miały na to sprytną metodę. Jeśli chcesz zrobić to szybko i jak najmniej uszkodzić owoce, umyj owoce i oderwij z nich ogonek. Należy pamiętać, że gwint butelki powinien być na tyle mały, żeby owoce nie wpadały do środka. Weź do ręki patyczek lub pałeczkę do jedzenia. Połóż go na górze czereśni i przyciśnij. Wypchnie on pestkę prosto do butelki. Zobacz, jakie to proste. Drylownica będzie zbędna. Szybko przygotujesz owoce do ciasta lub na dżem. Wystarczy położyć owoc i wbić w niego patyczek. Udaje się za każdym razem. Wszystkie pestki lądują do butelki. Bez zbędnego bałaganu można drylować nawet kilogramy owoców. Ten trik przyda się na wakacyjnych wyjazdach i piknikach. To niezwykle szybki i prosty sposób na drylowanie czereśni i wiśni. Zwróć na to uwagę w sklepie, zanim kupisz arbuza. Ten jeden szczegół zdradza, czy owoc będzie słodki. Dzięki temu trikowi zawsze wybierzesz tego idealnego, najsłodszego i soczystego arbuza. Kiedy wybierasz arbuza w sklepie, przyjrzyj im się dokładnie. Jest kilka cech, które podpowiedzą ci, czy arbuz jest słodki. Jeśli miejsce, gdzie rosła łodyga, jest brązowe, oznacza, że arbuz jest już dojrzały. Jeśli miejsce po zerwaniu z łodygi jest zielone, to arbuz był zrywany jeszcze niedojrzały. Sprawdź całą skórkę arbuza. Jeśli nie posiada na sobie takiej żółtej plamy, albo jest ona bardzo jasna, to oznacza, że arbuz nie miał wystarczająco słońca, aby dobrze dojrzeć. Tylko duża, żółta plama na środku oznacza, że arbuz jest dojrzały. Również jeżeli naciskasz na arbuza, a on jest bardzo twardy, oznacza, że nie jest dojrzały. Abyś miał pewność, że arbuz jest słodki i na pewno dojrzały, sprawdź, jaki wydaje dźwięk. Jeśli wydaje dźwięk, jakby był pusty, oznacza to, że jest bardzo soczysty. Te cztery charakterystyczne rzeczy znaczą, że słodszego arbuza już nie znajdziesz. Możesz kupować takiego. Dodatkowo, jeżeli kupujesz arbuza w ćwiartkach, gdzie już widzisz środek, zawsze bierz tego, który ma najmniej pestek. Jest to też oznaka, że arbuz jest bardzo słodki. Kulinarne triki, których uczą na kursach gastronomicznych. Te sprytne triki na obieranie oszczędzają mi sporo nerwów i czasu. Weź pomarańczę i odetnij z niej dwa boki. Następnie przekrój w jednym miejscu skórkę. Rozłóż owoc na płasko. W ten sposób powstaną stożki z pomarańczy, które łatwo oderwać od skórki, bez zbędnego obierania całego owocu.
Pieczarki pojawiają się w wielu przepisach. Często przed smażeniem lub gotowaniem należy pociąć je w paski. Aby zrobić to szybko, jak szef kuchni, należy oderwać z nich pnie. Następnie ułożyć ich kapelusze jeden na drugim. Przyda się również długi patyczek do szaszłyków. Należy wbić go w pieczarki. Teraz za pomocą noża tniemy je na plasterki. Ten trik sprawia, że pocięcie całej paczki grzybów trwa trzy razy szybciej. Seler naciowy jest zdrowym i pysznym składnikiem. Niewiele osób wie, że istnieje szybki sposób, by pozbyć się z niego łukowatych części. Aby to zrobić, należy chwycić seler za dwie końcówki. Następnie zgiąć, twardsza końcówka złamie się sama w odpowiednim miejscu. Następnie należy unieść ją ku górze i pociągnąć w stronę drugiego końca warzywa. Jak za pomocą magicznej różdżki oderwiemy w ten sposób łykowate części. Wiele osób nie kupuje pomelo ze względu na trudności w obieraniu. Grube tkanki łączące owoc w środku są irytujące i trudne do oddzielenia. Jest na to sprytny sposób. Wystarczy pociąć owoc wraz ze skórką na plasterki. Powinny mieć około trzech centymetrów. Następnie przecinamy plastry na pół. Rękami oddzielamy smaczne i soczyste części owoca. Odchodzą same, bez przywierania do białych części. Daj znać, z jakiego miasta nas oglądasz. Każdy miłośnik awokado powinien znać ten trik. Jeśli choć raz przeciąłeś się podczas obierania lub wyciągania z niego pestki, ten sposób oszczędzi ci sporo nerwów. Przetnij awokado na pół. Następnie odłóż nóż. Pestkę można wyjąć w mniej inwazyjny sposób. Wystarczy nacisnąć owoc z drugiej strony przez skórkę, na wysokości pestki. W ten sposób wypchniesz ją z zielonego miąższu, bez uszkadzania go. Skórkę można zdjąć z niego na dwa sposoby. Pierwszy wymaga użycia noża. Połóż połówkę z awokado na płasko i przetnij ją na pół. Następnie chwyć końcówkę skórki i zerwij ją z zielonej części. Powinna odejść bez większego problemu. Druga metoda nada się lepiej do mocno dojrzałych okazów. Chwyć połówkę w jednej ręce, do drugiej weź dużą łyżkę i z jej pomocą wydrąż miąższ ze skórki. Obieranie kiwi ze skórki nie jest najłatwiejszym zadaniem. Na szczęście jest na to sposób. Wystarczy obciąć z niej obie końcówki. Następnie za pomocą metalowej łyżeczki należy oderwać skórkę od owoca. Obracamy łyżką tak długo, aż owoc w całości wyjdzie ze skórki. I gotowe.
Mango to zmora kucharzy. Wszystko ze względu na trudną do wycięcia pestkę. Zaczynamy od nacięcia mango pionowymi liniami. Ważne, aby nóż dotknął pestki. Następnie odrywamy z niego ćwiartki. Aby pozbyć się skórki, potrzebna będzie szklanka. Nabijamy ćwiartkę o jej rant. Jak najbliżej skórki. Następnie zdecydowanym i płynnym ruchem naciskamy. Szklanka oddzieli skórkę od miąższu w kilka sekund. Nie obieram już czosnku. To strata energii i czasu. Wystarczy do tego zwykły słoik. Zgniatam lekko główkę i wrzucam do słoika. Następnie wstrząsam nim energicznie, tak aby czosnek obijał się o ścianki. Po kilkunastu sekundach otwieram słoik i gotowe. Ząbki same wychodzą z łupin. Nie używam noża do szatkowania białej kapusty. To jest strata czasu, a kawałki zawsze wychodzą za grube. Zamiast tego biorę kawałek do ręki, do drugiej biorę zwykłą obieraczkę do warzyw. Szybkimi ruchami przesuwam po krawędzi kapusty. Obieraczka szatkuje ją w idealnie cienkie kawałki. Robi to o wiele szybciej niż tradycyjny nóż. Znaliście ten patent? Sekretne kody na naklejkach zdradzają wiele o owocach i warzywach. Jeśli na początku znajduje się liczba trzy lub cztery, to zastanów się, czy chcesz je kupić. Zanim włożysz je do koszyka, przyjrzyj się uważnie. Supermarkety nie chcą, żebyś o tym wiedział. Kody, które się na nich znajdują, zdradzają całą prawdę. Kody P L U pomagają rozpoznać konsumentom produkty ekologiczne od tych modyfikowanych. Zdradzają również, czy do produkcji jedzenia zostały użyte chemiczne pestycydy. Skrót P L U oznacza Price Lookup. Ten system oznaczania powstał w latach dziewięćdziesiątych. Jeśli na początku kodu znajduje się cyfra dziewięć, to dobry znak. Oznacza to, że warzywa i owoce pochodzą z ekologicznych upraw. Nie są stosowane na nich sztuczne nawozu i modyfikacja genetyczna. Za żywność G M O odpowiada cyfra osiem, jeśli od niej zaczyna się kod. To informacja, że dane warzywo lub owoc został sztucznie ulepszony. Najgorszym wyborem są produkty z czterocyfrowymi kodami. Jeśli na pierwszym lub drugim miejscu znajdzie się cyfra trzy lub cztery, to ważny sygnał. Produkt, który trzymamy w rękach, pochodzi z upraw, gdzie stosowane są pestycydy i inne chemiczne nawozy. Wiedziałeś o tym?